Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przedstawiam Wam album na pamiątkę Chrztu Świętego. Na okładce oczywiście mogę umieścić imię dzieciątka, datę chrztu czy datę urodzenia. Album jest uniwersalny, doskonały zarówno dla chłopca i dla dziewczynki. Wiązany na białą wstążkę. No i tak, na początku mamy chrzcielnicę oraz szatkę i świecę. Tutaj jest magnesik. Przygotowany jest na zdjęcia formatu dziesięć na piętnaście. W kilku miejscach również możemy umieścić większe zdjęcia trzynaście na osiemnaście. Tak jak właśnie tutaj. I miejsce na osiem zdjęć. I dziewiąte. W wielu miejscach umieściłam grafiki z kolekcji. W większości są to grafiki takie po prostu dziecięce. Nawiązanie do chrztu jest właściwie tylko na początku. Tutaj możemy umieścić dwa zdjęcia mniejsze, jedno większe. Możemy również dać trzynaście na osiemnaście, hmm, albo wyciąć kolaż mniejszych zdjęć. I po drugiej stronie podobnie. Tutaj trzy zdjęcia, cztery, pięć i tu tak jak wcześniej albo dwa zdjęcia mniejsze, albo jedno większe, trzynaście na osiemnaście. Dlatego nie zaznaczyłam formatu. Zaznaczyłam tylko, że jest tu miejsce na zdjęcie. Bardzo lubię to wiązanie sznureczkiem. Myślę, że ciekawie wygląda. I za tym wiązaniem mamy głęboką kieszeń. W kieszeni mata na dwa zdjęcia i książeczka na cztery zdjęcia. Cały album jest biało-zielono-brązowy. Tak jak mówiłam, jest uniwersalny, doskonały dla chłopca i dla dziewczynki. Jeśli jednak byście chcieli, żeby ten album był mm, z akcentami różu lub błękitu, to oczywiście mogę to zrobić.
I tutaj dzieciątko z takimi skarpetuniami słodkimi. Tutaj ubranko, buciki i czapeczka. I pod klapką kieszeń, w kieszeni mata na dwa zdjęcia. No i tutaj celowo y, umieściłam dwie pieczątki, bo właśnie można albo zdjęcie trzynaście na osiemnaście, albo dwa mniejsze zdjęcia. I tak samo jest po prawej stronie. Y, jest kieszeń, w kieszeni mata na dwa zdjęcia. I tutaj również albo jedno zdjęcie trzynaście na osiemnaście, albo dwa mniejsze zdjęcia. I łóżeczko. Na kolejnej stronie dwie klapki na cztery zdjęcia i tutaj piąte. Tutaj mamy grafikę takiego słodziaka bejbusiowego śpiącego. Te grafiki specjalnie wybierałam takie, żeby były uniwersalne, żeby to nie był ani chłopiec, ani dziewczynka. I pod klapką kieszeń i w kieszeni książeczka na cztery zdjęcia. I zamykamy sznureczkiem. Na kolejnej stronie, tak jak tu były dwa zdjęcia pionowe, tak tutaj dwa zdjęcia poziomem. I tutaj znowu zdjęcie poziome możemy dokleić. Teraz takie zamykanie z magnesem. Podobnie jak na okładce użyłam tutaj te białe pompony, wózeczek, a z drugiej strony bodziak. I miejsca na raz, trzy, pięć, siedem i tutaj ósme zdjęcie. Album pomieści łącznie około sześćdziesięciu pięciu zdjęć. sześćdziesiąt pięć to jest takie minimum, bo w wielu miejscach widzieliście miejsca na format trzynaście na osiemnaście lub dwa mniejsze zdjęcia. I w tych wszystkich miejscach ja liczyłam, że będzie jedno zdjęcie, a spokojnie mogą być dwa. No i kolejny bejbusiowy maluszek śpiący. I tutaj mata przytrzymuje dwie klapeczki.
I zielone skarpetunie słodziakowe. I to już jest ostatnia strona w tym albumie. Z tyłu tylko kolorowy papier, delikatny i kontakt do mnie, moje logo. Jeśli jesteście zainteresowani kupnem tego albumu bądź zamówieniem dowolnego innego, to w opisie do filmu umieszczę kontakt do siebie. Cieplutko Was pozdrawiam. Pa, pa!